Hip hura, hip hura, z całego serca pełnym gazem. Hip hip hura, hip hip hura, hip hip hura, z całego serca pełnym gazem. Hip hip hura, hip hip hura, hip hip hura.
Proszę, Bartuś i Pola. Wyjdźcie tutaj na środek, bliżej Mikołaja. I proszę.
Witaj, Mikołaju, do nas zapraszamy. Powiemy ci wierszyki i coś zaśpiewamy.
Kochany
Mikołaju, wiemy, co niesiesz w tym worku. Wiemy, że chcesz nam radość sprawić, że chcesz się z nami pobawić. Ale troszeczkę się obawiamy, bo my niegrzeczni często bywamy. Ale od dzisiaj będzie inaczej, niech nam Mikołaj wszystko wybaczy. Niech się nie gniewa, bardzo prosimy, my już na pewno się poprawimy.
Czy Mikołaj się już nie gniewa na dzieci?
Nie gniewam się na dzieci.
Proszę, Gabrysia. Melodia.
Te piosenki niech zabrzmi dla ciebie, jęczeć będzie w uchach, gdy pomkniesz po niebie. Saneczkami, saneczkami, latam w górę dół i szybuję pod gwiazdami, dzieląc je na pół, bo mam odważnych siedem reniferów. One prowadzą zawsze mój, z nimi przyjemnie jest tak latać. I góra dół, i góra dół, i góra dół, bo mam odważnych siedem reniferów. One prowadzą zawsze mój, z nimi przyjemnie jest tak latać. I góra dół, i góra dół, i góra dół. Saneczkami, saneczkami, brzęczę dzyń, dzyń, dzyń. No i pędzę pod gwiazdami, a nie za bo mam odważnych siedem reniferów. One Prowadzą zawsze chmur. Z nimi przyjemnie jest tak latać. I góra dół, i góra dół, i góra dół. Bo mam odważnych siedem reniferów. One prowadzą zawsze chmur. Z nimi przyjemnie jest tak latać. I góra dół, i góra dół, i góra dół.
Proszę, Karolinka. Kacper i Amelka.
Cały długi rok czekamy, cieszymy się wszyscy. Chcemy Ciebie tu przywitać, dzień tak uroczysty. Witaj, święty Mikołaju, upragniony gościu z nieba, racz udzielić swoich darów, daj nam co potrzeba.
Dla mamusi i tatusia użycz zdrowia hojnie. Popraw kasę, aby mogli żyć dobrze i spokojnie.
Już na płatkach śniegu przyfrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby ta biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy, wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami, też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby ta biedaczek już odpocząć mógł.
Usiądźcie. Mikołaju, czy podobały się